Ty jesteś ten niewidomy? Nie wiedziałem, jak grasz, ale wszyscy o tobie mówią.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy słucha pan jazzu?
Czasami.
Sami. Czy właśnie przez poznawanie muzyki trafił pan na postać Mieczysława Kosza?
Przyznaję, że nie przez poznawanie muzyki. Bardzo przypadkowo trafiłem na tę postać, bo powiedział mi o niej Piotrek Adamczyk, kiedy pracowaliśmy razem przy filmie Jestem mordercą, że taki był ciekawy muzyk, krótko żył, Mieczysław Kosz, i że ta postać może mnie zainteresować. Przyznaję, że wcześniej coś mi się obiło o uszy, ale dosyć byłem sceptyczny, bo myślałem sobie, jak on taki wybitny, to dlaczego ja o nim nie słyszałem, nie? Ale gdzieś jakoś wiedziony ciekawością zacząłem grzebać w jego historii. Poznałem jego biografię i stąd jakby pomysł na film, prawda? Więc od człowieka, nie od muzyki.
Właśnie, no bo jest to kolejny film o człowieku. I czy uważa pan, że właśnie życie pisze najlepsze scenariusze do filmów?
Tak, tak. Uważam, że przynajmniej ja się najlepiej czuję w takich historiach, które są jednak osadzone w życiu. Oczywiście gdzieś to życie jest inspiracją, jakby, czy prawda jest inspiracją do tego, żebyśmy stworzyli, zbeletryzowali tę prawdę i napisali na tej podstawie historii, ale jednak to oparcie w rzeczywistości, w prawdziwym życiu jest bardzo ważne. I to jakby moim zdaniem jest dobre dla historii, którą się opowiada.
Właśnie, bo czy robiąc te filmy pan chce te historie popularyzować, czy bardziej zwrócić uwagę na jakieś problemy, które te historie poruszają?
Znaczy, najbardziej interesuje mnie człowiek. Zawsze tak było i prawie zawsze wychodzę od człowieka. Czyli co on ma w głowie, czemu się cieszy, czemu się smuci. Człowiek jest istotą niedoskonałą i ta niedoskonałość mnie, prawdę mówiąc, najbardziej frapuje. A ja lubię takich bohaterów outsiderów i właściwie wszystkie moje filmy mają podobnych bohaterów. Oni trochę innymi życiami żyli, inne życie prowadzili, byli niepogodzeni, buntowali się przeciwko rzeczywistości, własnym ograniczeniom, światu. Chcieli, jakby szli za swoją pasją, za swoimi marzeniami, o coś walczyli, nie byli bierni. Nienawidzę bohaterów biernych. Bohater musi o coś walczyć, czegoś chcieć.
Synek,
Jesteś.
Jest to właśnie kolejny film, który porusza taki problem niepełnosprawności. I czy pan chce właśnie jakoś uświadomić, że ten problem istnieje i że uświadomić bardziej o właśnie osobach niepełnosprawnych, czy bardziej chodzi tu o ten bunt przeciwko rzeczywistości?
Myślę, że tu nie ma czego uświadamiać, bo jakby no to, że są ludzie niewidomi, to my to wiemy, bo ludzie niewidomi, to bardziej kiedy kręciłem film Chce się żyć, gdzie bohater miał porażenie mózgowe, to jakby osoby z porażeniem mózgowym są takimi osobami, których się jakby no powszechnie nie widzi u nas, nie wiem, w lokalach, w kinach chociażby. Ale osoby niepełnosprawne, jakby ociemniałe są, to nie jest coś, nie jest jakaś prawda, którą ja muszę odkrywać. Dlatego tym bardziej jakby interesował mnie przede wszystkim człowiek. Człowiek, gdzieś ta niepełnosprawność i to, że bohater jest ociemniały, to jest jakby element jego życia, ale to jest tylko jeden z elementów jego życia. Myślę, że ten film jest jakby głębszy, to nie jest film tylko o niepełnosprawności, no bo to jakby, no to nie jest moim zdaniem temat, którym się warto zajmować 3 lata. 3 lata mi zajął film Ikar, Legenda Mietka Kosza.
Marta, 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 idziemy, chodź, chodź. Marta! Jestem. Idziemy. Chuj, kurwa. Zwalniam cię, kurwa, zwalniam cię, nie potrzebuję cię.
Nie tak.
Nie potrzebuję cię, poradzę sobie bez ciebie.
Miecio, ja wiem, że nie mam tego, co ty. Ty masz talent, wyobraźnię, a ja mogę tylko o tym pomarzyć. Rozumiesz? Ty marnujesz czas, kiedy możesz mieć wszystko, wszystko i zostaniesz sam, sam!
Jest to kolejny film pana z Dawidem Ogrodnikiem w głównej roli i czy właśnie jest między panami jakaś chemia, która właśnie sprawiła, że po raz kolejny powierzył pan główną rolę temu aktorowi?
Sądzę, że jest jakaś chemia, bo inaczej byśmy nie jakby tej chemii nie było, to byśmy się nie poważyli na to, żeby pracować po raz drugi. A ani on by tego nie chciał, ani ja. Myślę, że pracowaliśmy kilka lat wcześniej. Wtedy Dawid był młodym aktorem, to rola w filmie Chce się żyć to była jego pierwsza rola główna w filmie. Zagrał kilka fantastycznych ról w międzyczasie. Ja też zrobiłem inny film. Film Jestem mordercą. I gdzieś jak myślę, że on dojrzał jako aktor, ja dojrzałem jako reżyser, dlatego to było fajne spotkanie, bo to było spotkanie tych samych ludzi, a jednocześnie nie tych samych ludzi. Bo to jednak pewien bagaż doświadczeń żeśmy nowy mieli i to była rzeczywiście, znakomita współpraca moim zdaniem. I wierzę, że to się gdzieś tam przełożyło na ekran i że to widać na ekranie.
Jak nie masz słuchu, to kurwa nie graj.
Zuza, a ty masz męża?
Nie tak no, tego by jeszcze brakowało.
Czy ma pan już kolejną historię, kolejnego człowieka na następny film?
Muszę powiedzieć, że jeszcze się nie pozbyłem tej historii z głowy. Ja mam tak, że też tak głęboko wchodzę, jak Dawid wchodzi jakby w rolę, tak jak wchodzę w film, który robię. Dawid już z tej roli wyszedł, już zagrał inne w innych filmach. Ja ten film tak naprawdę skończyłem tydzień temu. Dlatego najpierw muszę oczyścić głowę. Każdy z nas ma jakieś projekty, nad którymi się zastanawia, ale decyzji żadnej nie podjąłem, bo to jest dla mnie za wcześnie. Muszę najpierw oczyścić głowę. <laughs> Reset <laughs> zrobić głowy, dopiero będę myślał o nowym filmie.
Więc dziękuję panu za wywiad i powodzenia przy następnym filmie.
Dziękuję bardzo.